Czy powód składa oświadczenie, tak?
Tak, powód oświadcza, że...
Że strony e, łączyła umowa pożyczki, a nie umowa o wspólną inwestycję.
Mhm.
E, dobrze, e, proszę Państwa, e, ponieważ między stronami e, istnieje spór co do wielkości wymaganego roszczenia, czy strony widzą możliwość zawarcia ugody przed sądem w tej sprawie?
Nie, Wysoki Sądzie, nie widzimy możliwości zawarcia ugody.
Dobrze, Pani pozwana.
Również nie widzę takiej możliwości, Wysoki Sądzie.
Dobrze, proszę wprowadzić adnotację, iż strony nie widzą możliwości ugodowego załatwienia sprawy. Dobrze, proszę Państwa, e, obie strony złożyły już wnioski dowodowe zarówno w pozwie, jak i odpowiedzi na pozew. I teraz e, sąd postanowił dopuścić dowód z punkt pierwszy. Potwierdzeń przelewów, karta dziewięć dwanaście na okoliczność dokonywanych przelewów i podstaw ich dokonania. W punkcie drugim. Pisma z dnia pierwszego lutego dwa tysiące jedenastego roku zawierającego wypowiedzenie umowy pożyczki, żądanie zapłaty wraz z dowodem doręczenia karta trzynaście czternaście na okoliczność wypowiedzenia umowy i daty jego doręczenia pozwanej. W punkcie trzecim. Protokołu przesłuchania świadka oraz protokołu przyjęcia zawiadomienia o przestępstwie karta dwadzieścia jeden do dwadzieścia siedem na okoliczność treści zeznań składanych przez pozwaną w toku zeznania przygotowawczego. W punkcie czwartym z potwierdzeń przelewów karta czterdzieści dziewięćset pięćdziesiąt na okoliczność dokonywanych spłat i tytułu ich dokonania. I wreszcie w punkcie piątym zeznań świadka Agaty Czarnej na okoliczność treści umowy łączącej strony, wysokość przekazywanych kwot i uzgodnień stron co do sposobu wpłaty przekazanych kwot. Taka była teza pozowna, którą świadek został wezwany. Dobrze, to e, rozumiem, że nie ma przeszkód, żeby słuchać świadka, tak? E, proszę o wezwanie świadka Agaty Czarnej. E, proszę zanotować dane świadka. Podaję świadek Agata Czarna. Ile ma Pani lat?
Dwadzieścia cztery.
E, jakie ma Pani wykształcenie?
Technik informatyk.
Czy jest Pani osobą bliską e, pozwanej?
Tak, jestem córką mamusi.
W związku z tym, że jest Pani osobą bliską pozwanej, przysługuje prawo Pani do odmowy składania zeznań. Czy Pani z tego prawa korzysta?
Nie, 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 chcę zeznawać.
W związku z tym, że chce Pani zeznawać, pouczam Panią obowiązku mówienia prawdy. Składanie fałszywych zeznań jest karalne. Czy Pani to rozumie?
Tak, rozumiem.
E, dobrze. Czy Pani pozwana wnosi o odebranie przyrzeczenia świadka?
Nie, Wysoki Sądzie.
Strona powodowa.
Tak, Wysoki Sądzie, wnoszę o odebranie przyrzeczenia.
Proszę wszystkich Państwa o powstanie.
A Pani o powtarzanie za mną. Świadoma znaczenia mych słów
Świadoma znaczenia mych słów i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę, niczego nie pomijając, z tego, co jest mi wiadomo.
i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście, że będę mówić szczerą prawdę, niczego nie pomijając, z tego, co jest mi wiadomo. Dziękuję, proszę usiąść. Proszę, proszę Pani, proszę powiedzieć, jak się sprawa zaczęła i co Pani o tej sprawie wie.
Wysoki Sądzie, tak naprawdę cała ta sprawa toczy się z mojego powodu, bo to był mój pomysł. Żyłam razem z Krzysztofem, mamy wspólne dziecko, no ale na szczęście nie mieliśmy ślubu. No ja chciałam, żeby mamusia bliżej nas zamieszkała, no w związku z tym pomysł był taki, że z Krzysztofem i Sabinką, naszą córeczką, przeprowadzimy się do jego rodziców. W tym czasie mamusia sprzeda swoje mieszkanie, wpłaci pieniążki na nowe, no i zaczniemy wspólnie mieszkać.
Proszę powiedzieć, i ile pieniędzy pan powód pani pozwanej przekazał?
Łącznie to była kwota stu trzydziestu tysięcy, to znaczy to było sto dwadzieścia pięć tysięcy pierwszej wpłaty i do tego pięć tysięcy na dodatkowe opłaty, w tym na notariusza, no a tą resztę, czyli dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy, mieliśmy wpłacić, jak już mamusia będzie miała pieniążki ze sprzedaży swojego mieszkania.
Dobrze. I ta kwota stu trzydziestu tysięcy została przekazana w jaki sposób?
Było to przelewem bankowym na konto mamusi. No i od razu właśnie po odebraniu tych pieniędzy były one przekazane deweloperowi.
Dobrze, proszę powiedzieć, ile pieniędzy i w jaki sposób pani pozwana panu powodowi zwróciła?
Łącznie mamusia zwróciła dziewięćdziesiąt tysięcy, a tak dokładniej sześćdziesiąt tysięcy było spłacone przelewem, a trzydzieści gotówką, ale niestety przy oddaniu tej gotówki mnie nie było, no najprawdopodobniej odbyło się to w księgarni u mamusi. No a skoro moja mama mówi, że oddała Krzysztofowi, no to ja jej wierzę.
Dobrze, i jak sprawa się potoczyła dalej?
No, sprawa później była dość ciekawa, bo jak już w sumie zostało te sto trzydzieści tysięcy wpłacone, zamieszkaliśmy razem, czyli ja, Sabinka, moja mamusia i Krzysztof. No to właśnie później zaczęły się robić problemy, ponieważ Krzysztof zaczął się bardzo wulgarnie zachowywać i w stosunku do mnie, i w stosunku do mojej mamusi. No i później się okazało, że zdradza mnie ze swoją koleżanką z liceum. I nawet mam zdjęcie, Wysoki Sądzie. Mogę pokazać.
Proszę o okazanie zdjęcia za pomocą kamery dokumentowej.
Tak,
Ładne, prawda?
Wysoki Sądzie, wnoszę o dopuszczenie dowodu z tego zdjęcia.
Wysoki Sądzie, sprzeciwiam się, wnoszę o zamianie dowodu z tego zdjęcia. Kwestia, e, sprawa dotyczy kwestii finansowych, a nie e, obyczaj, obyczajowych.
Sąd rozpozna te wnioski dowodowe po zakończeniu przesłuchania świadka. Dobrze, proszę Pani, i co nastąpiło później?
No później jak moja mama się dowiedziała o zdradach notorycznych, no to wyrzuciła go z mieszkania. No a później wyprowadził się następnego dnia, no tylko że później zaczął wydzwaniać jak szalony. Codziennie i nawet zaczął grozić mojej mamusi, że ją zabije.
Grozić, grozić, od razu grozić.
W związku, w związku z czym mamusia zgłosiła się na policję i nawet odbyła się sprawa karna, no ale niestety nie wiem, jak się skończyła.
Dobrze, czyli reasumując, zostało policzone sto trzydzieści tysięcy złotych i Pani mama oddała, czyli do wpłaty pozostało.
Tak? dziewięćdziesiąt tysięcy. czterdzieści. czterdzieści, które mamusia odda, jak zwróci jej deweloper.
Dobrze, czy to wszystko dla Pani powiedzenia w tej chwili?
Tak, zgadza się.
Pani pozwana jakieś pytania?
Tak. E, kiedy Krzysztof wyprowadził się od nas?
Krzysztof się wyprowadził jakoś w lutym dwa tysiące dziewiątego roku, no po tym jak się okazało, że, że zaczął mnie zdradzać, o czym też się dowiedziałam zupełnie przez przypadek, jak właśnie przeglądałam jego maila. Wysoki sądzie, takie teksty straszne, to po prostu normalnie w głowie mi się nie mieściło.
Dobrze. E, w jakim celu Krzysztof przekazał mi pieniądze i czy to była pożyczka?
Nie no, absolutnie to nie była żadna pożyczka, to były pieniążki dane na mieszkanie dla naszej córeczki, dla Sabinki.
I ile pieniędzy przekazał mi Krzysztof?
sto trzydzieści tysięcy, przelewem.
I ile z tego już zostało mu zwrócone?
dziewięćdziesiąt tysięcy.
Dobrze, czy jeszcze jakieś pytania Pani pozwana?
Nie, Wysoki Sądzie.
Panie mecenasie.
Tak, Wysoki Sądzie, mam pytania. Proszę powiedzieć, czy z pieniędzy otrzymanych od powoda pozwana finansowała swoją działalność gospodarczą, e, ewentualnie
Panie mecenasie, proszę, przepraszam, proszę mówić do mikrofonu sobie, bo... Dziękuję bardzo.
Powtórzę pytanie może. E, proszę odpowiedzieć na pytanie, czy z pieniędzy otrzymanych od powoda pozwana finansowała swoją działalność gospodarczą lub może remont mieszkania?
Nie no, Wysoki Sądzie, to jakiś żart. Działalność księgarni była sfinansowana z kredytu, który mamusia dostała wcześniej. A jeśli chodzi o kwestię remontu mieszkania, no to to była zaledwie kwota siedmiu tysięcy. No a skoro mamusia pracuje, zarabia i odkłada pieniądze, no to od czasu do czasu stać ją na remont mieszkania.
Dobrze. Proszę jeszcze Wysokiemu Sądowi powiedzieć, co pozwana wpisywała na poleceniach przelewów dla powoda.
Mamusia wpisywała albo pożyczkę, albo zwrot pożyczki, no ale to tylko z tego względu, że Krzysztof jej zaczął grozić.
Grozisz, grozisz od razu.
Panie Kowalski, proszę wstać.
Tak?
Zostanie Panu udzielony głos w odpowiednim momencie i proszę Pana o zachowanie spokoju na sali sądowej. Mam nadzieję, że moje, to, to jest moje ostatnie upomnienie dla Pana, dobrze? Dziękuję, proszę usiąść.
Dziękuję.
Panie mecenasie, czy jeszcze jakieś pytania?
Nie, dziękuję.
Jeszcze proszę mi powiedzieć, na czym polegało to grożenie, o którym pani powiedziała?
No groził jej, że ją zabije. No to jasne, że mamusia poszła na policję.
E, dobrze. Jest e, pani wolna, może pani albo opuścić salę sądową lub usiąść na ławie dla publiczności. Dziękuję bardzo. E, jeszcze tutaj do strony powodowej został złożony wniosek o przesłuchanie świadka Janiny Piaseckiej, która się nie stawiła. Czy wniosek jest podtrzymany?
Nie, Wysoki Sądzie, cofamy wniosek o przesłuchanie świadka Janiny Piaseckiej. E, podtrzymuję wniosek e, o przesłuchanie e, mojego klienta w charakterze strony.
E, dobrze, proszę e, zanotować o cofnięciu wniosku. E, pani pozwana jakieś wnioski?
Nie, Wysoki Sądzie, nie zgłaszam nowych wniosków dowodowych. Ponownie proszę o dopuszczenie dowodu ze zdjęcia oraz o przesłuchanie mnie w charakterze strony.
E, dobrze. Jeżeli... E, dobrze, jeżeli chodzi o, o zdjęcie, to pierwsza sprawa. E, sąd e, oddala wniosek o dopuszczenie dowodu zdjęcia. No tutaj mamy do czynienia ze sprawą finansową, a nie, nie chodzi tutaj o jakiekolwiek rozliczenia obyczajowe. Także dla meritum sprawy nie ma to jakiegokolwiek znaczenia, więc sąd tego dowodu dopuszczać nie będzie. I sąd dopuszcza dowód przesłuchania stron. I pana powoda proszę na miejsce dla świadków.
Dziękuję.
Bardzo proszę zanotować dane. Staje powód Krzysztof Kowalski, lat pan sobie liczy ile?
dwadzieścia sześć, Wysoki Sądzie.
I czym się pan zajmuje?
Jestem mechanikiem samochodowym i tu na Kleczkowskiej mam zakład, znaczy reperuję luksusy. To pani protokolantka może potwierdzić. My się znamy, a...
Dobrze, dziękuję. E, proszę powiedzieć, czy błąkałem za składanie fałszywych zeznań.
E, nie, nie byłem.
Dobrze, e, pouczam pana obowiązku mówienia prawdy. Składanie fałszywych zeznań jest karalne. Czy pan to rozumie?
Oczywiście.
E, sąd stanowi okoliczności może pana przesłuchać ponownie po odebraniu pana przyrzeczenia. E, I teraz proszę powiedzieć, jak ta sprawa według pana się zaczęła i e, o co między, co między państwem zaszło.
A, Wysoki Sądzie, no, krótko mówiąc, chodzi, prawda, o pieniądze. Ja mam, znaczy pozwanej, przekazywałem różne kwoty, tak, od trzech do pięciu tysięcy i z tego wszystkiego od ręki do ręki się uzbierało, pisze sądu, sześćdziesiąt tysięcy polskich nowych złotych. Dokładnie tyle mam, pani pozwana. I, prawda, ja tych pieniędzy już nie zobaczyłem, prawda, z powrotem. Jeszcze oprócz tego były dwa przelewy w sumie na sto trzydzieści tysięcy. No i tu muszę przyznać mamusi rację, że faktycznie otrzymałem część tej kwoty z powrotem, ale nie całą. Z ręki do ręki nic nie dostałem, nic mi mama tutaj nie przekazywała, generalnie rzecz biorąc. A jeszcze Tytułem, jak to się mówi, dowodów, taki jest problem, że my się z pozwaną spotykaliśmy na tyle jej księgarenki. No i tam nikt za bardzo nie widział, co się dzieje, w związku z czym ani żadnego rachunku, ani nie wiem, faktury, no nic takiego nie ma.
Czyli reasumując, pożyczył pan pani pozwanej łącznie kwotę.
stu dziewięćdziesięciu tysięcy polskich nowych złotych.
Dobrze, i została zwrócona panu kwota,
No z sześćdziesięciu tysięcy, z tego co pamiętam.
czyli dziesięć tysięcy
Chociaż nie, nie, ja przepraszam, nie pamiętam, ile to na konto wpłynęło, ale to było na konto. To akurat mama ma rację.
I nic nie dostał pan w gotówce, tak? Od pani pozwanej.
Nie, nic w gotówce nie dostałem.
Kłamca, dałam ci te pieniądze.
Pani, pani Czarna, proszę wstać. E, proszę zachować spokój na sali sądowej i nie przerywać stronie. Zostanie pani udzielony głos w odpowiednim momencie, dobrze? Eee... Dobrze, czyli zaprzecza pan, że pan odebrał gotówkę, tak?
Tak, tak, tam nikt tego nie widział, no niestety, no bo w tej księgarence, popraw się Boże, mamusi to tam nikt nie przychodzi, to nie ma nawet takiej możliwości.
Dobrze. E, panie mecenasie, jakieś pytania?
Dziękuję, nie mam pytań.
Dobrze, pani pozwana.
Tak, Wysoki Sądzie. Czy ktoś był przy przekazywaniu pieniędzy, które rzekomo dostawałam?
Proszę mamy, z... pani pozwana, pani Czarna, jak już powiedziałem, nikogo tam nie było, bo w tej księgarence, powtórzę się, to tam nikt nie przychodzi.
Dlaczego zaprzeczasz, że oddałam ci pieniądze w gotówce?
Zaprzeczam, bo... Bo nie oddała mamusia tych pieniędzy i teraz na siłę próbuję zainteresować tym innych, tak? Wysoki sąd no nie jest zainteresowany tym, co mamusia sobie tam myśli.
A co napisałeś w przelewach?
A Wysoki sądzie, czy to jest ważne?
Proszę, proszę odpowiedzieć na pytanie.
No to były dwa przelewy i ja je zatytułowałem tak, że jeden się nazywał Terefer pokus strzelbowa z łuku. Natomiast na drugim napisałem, że na waciki. Znaczy, bo nie chciałem, żeby prawda, się urząd podatkowy wręcz, znaczy zainteresował.
To nie.
No to...
Czyli rozumiem, nie rozliczył pan się z podatku, podatkiem z tej pożyczki, tak?
Rozliczę się w najbliższym czasie.
Wysoki sądzie, nie żadnych rozliczeń podatkowych jeszcze.
Dobrze, e, dziękuję. Mm, jeszcze jakieś pytania?
Nie, Wysoki Sądzie.
E, dobrze, dziękuję. Może pan wrócić na miejsce.
Dziękuję.
Panią pozwaną zapraszam. Proszę odnotować dane pani pozwanej. Wstaje pozwana Iwona Czarna. Lat pani sobie liczy?
czterdzieści pięć.
Jest pani z wykształcenia?
Technik ekonomista, prowadzę własną księgarnię.
Czy była pani transportowana poprzez zeznań kiedykolwiek?
Nie.
Pouczam panią obowiązku mówienia prawdy. Zeznania poprzednie.